Trzech Króli. 6 stycznia, święto, uroczystość Trzech Króli. I właściwie dzisiejsza Ewangelia to są dwie postaci. To jest z jednej strony Herod, ten zły, ten niedobry, ten, który podstępnie pyta trzech mędrców ze wschodu, gdzie jest ten nowonarodzony król, żeby mógł pójść i złożyć mu hołd. Ale w jego chorej głowie rodzi się już plan strasznego zabójstwa. Herod, który nie chce poznać prawdy, chce tę prawdę za wszelką cenę zdusić, stłamsić. Herod, który nie jest otwarty, jest zamknięty, ma swój dobrze poukładany świat i chce w tym świecie dobrze funkcjonować. I wszystko, co mu zaszkodzi, zniszczy. Z drugiej strony trzej mędrcy ze wschodu przechodzą dość daleką drogę. Idą, bo zobaczyli gwiazdę i coś musi się wydarzać wielkiego. Trzej mędrcy ze wschodu, którzy są otwarci, którzy szukają, którzy chcą poznać prawdę, którzy przemierzają daleką drogę po to, żeby wiedzieć, jak jest naprawdę. I to jest dzisiaj pewna zbitka albo napięcie, które istnieje pomiędzy tymi dwiema grupami ludzi, czy postaciami, czy jakkolwiek ich nie nazwiemy. I dzisiejsza Ewangelia zadaje pytanie, po której stronie jesteś? Czy jesteś Herodem, który ma swoje dobrze poukładane życie i Pan Bóg nie jest mu do niczego potrzebny? I sam dla siebie ja jestem super królem i niepotrzebny mi jest żaden inny król i nie czekam na żadne objawienie. I ja wiem lepiej. I ja sobie wystarczę w życiu. Czy też jesteś po drugiej stronie, czy jesteś wśród mędrców ze wschodu, którzy szukają prawdziwego króla, którzy chcą znaleźć go, którzy podejmują wysiłek. Czy jestem wśród tych, którzy chcą znaleźć prawdę, chcą znaleźć Boga, chcą znaleźć w swoim życiu miejsce, w którym mógłby Pan Bóg zamieszkać? Oto pytanie na dzisiejszą niedzielę, uroczystość, święto. Czy jestem po stronie Heroda, czy po stronie Trzech Króli? Czy jestem otwarty i szukam Boga, czy jestem zamknięty i skupiony tylko na sobie? Po której stronie stoję?